Cześć, ja nazywam się GreguXD i witam was w kolejnym odcinku z Team Fortressa. Dziś zagramy sobie skaucikiem. Okej. Co tu się teraz dzieje? Ja nie rozumieć. Ja nie rozumieć, co się tutaj dziać. O kurde, pada bym strącił. Byłoby po padzie. Kurde. Mam cię. Chodźcie, chodźcie, zaczynamy. Aha, to coś dziwnego jest? Nie, dobra, to jest ewidentnie bot. No nie no, chcę sobie nagrać odcinek i oczywiście, co się dzieje? Są boty. Bo jakby to inaczej, za każdym razem są jakiekolwiek boty. Nie potrafię nagrać odcinka, bo za każdym razem oj, bot. A tym razem trafiam na bota skauta. Aha, to też się ciekawie dzieje. Tak mi się wydaje, że to są boty. Ale prawdopodobnie na to wygląda. Bo go kiknęli już. Hehe, nie ma bota. Hehe. No to co, będzie można nagrać zaraz odcineczek. O! O kurde. Jest apteczka gdzieś? Nie ma apteczki.
Doc, come on, man! Doc!
Aha, dobra, on nie próbował. <laughs> Okej. A, zagramy sobie Spine Mainem, którym nie potrafię grać. <laughs> No ale zagramy, zobaczymy. Nie, to jest mój, dobra. <laughs> Widzę, że ja naprawdę jestem do dupy w tej grze.
Ja chcę sobie po prostu pograć. Ja chcę po prostu sobie zagrać. Nagrać jakiś filmik. Nie! Oczywiście, że boty. Boty mi psują grę. Po prostu psują mi grę. Bo się zbliża. No ja, jednak się nie zbliża. Nie mam AWP. Szkoda. Oż ty. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? To jest za dziwne. Ech, te boty. Jest jakiś snajper. Aha. No to ciekawie się dzieje. Mam go.
Mission ends in 60 seconds.
Dobra. O kurde. Mam cię. Drugiego mam.
Mission ends in 30
Się wyleczymy i zarąbiście jedziemy. O, ty, ty, ty. Myślałem, że tu przeciwnik jest. Jak to się odpalało, bo nie pamiętam już. Dawno temu grałem tą bronią. A, ale dobry jestem, o kurde. Patrzcie, wyszły boty i jakoś lepiej gramy.
Fantastycznie.
Mission begins in 60 seconds.
No tak jak mówię. I żeby teraz zagrać Team Fortressa, to albo trzeba wbić na społecznościowe, albo zagrać sobie na takim serwerze, gdzie nie ma botów. O, dostałem jakiś itemek. Dusza wojownika. Fantastycznie.
Mission begins in 30 seconds.
O, wam pokażę, co ostatnio zdobyłem.
Shall we?
To jest zarąbisty taunt. Dosłownie. O, ten się patrzy. Co się dzieje? O kurde.
I have expensive taste.
Mission begins in 10 seconds.
Here, keep the change. Stab.
Macie hajs.
4, 3, 2, 1.
Zaczynamy. Let's go. Let's do this. O ku... <laughs> Nie, to było dobre. Teraz to było dobre. Let's do this. Tak to... <laughs> Zarąbisty main szpiega. Nie no. Wow. Jestem bardzo dobry. O, ja nie widzę trochę zegarka. Weź ty.
I've made quite a mess.
Dobra, co my tu mamy?
Time has been added.
Dobra, już zajęliśmy kolejny punkt. Na kolejny.
Attention. 5 minutes left in the mission. Take it or end the mission.
Oj, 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 oj. Nie, to było akurat szybkie. A, wezmę sobie skaucika.
Mission begins in 60 seconds.
I gotta dance! You want dance? Da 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 da. I am full of dance moves. Yeah, that just happened.
Tu, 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 tu.
Oh, making it look easy here. Who wants some good times? You want dance?
Mission begins in 30 seconds.
You want dance?
<laughs> Oj, oj, jedziemy.
I got to move.
Free to play i pay to win. <laughs> No dobra. A, sobie usiądę. Poczytam komiks. Będzie fantastycznie.
Mission begins in 10 seconds. 5,
Let's go! Świetna zabawa. Granie w Team Fortressa. Oj, mnie wysadził. O jest! Przepraszam, seksyce, ale niestety ostatnio nie wiem, jak ustawić mikrofon, żeby było dobrze. I nie wiem, czy nagrywa mi się dźwięk. To jest w ogóle zagadka. Ale chyba się nagrywa. Tak mi się wydaje. Oczywiście. O! Mamy jakiś snipe. Granie Pyro. Be like. Świetna postać. Myślałem, że mi się coś zrąbało. Dobra, jedziemy dalej. Mam nadzieję, że mam troszeczkę nabity na ten, bo to jest kuriozum z tego, co mi się wydaje. Tak, czekajcie. A, dobra. No, czyli działa. Bo dzisiaj chyba? Dzisiaj kupiłem i chciałem przetestować sobie trochę tych rzeczy. Co on taki celny jest? Co jest, cholera? No to mnie troszeczkę zdziwiło. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś był tak dobrze i celny. No tu mamy Pyro. Pomożemy mu. A ja biegnę na góry. No to jest fajne takie miejsce. Uuu, działko! Wow. Dobry jest ten gruby. <laughs> A może to? Oj, to będzie najlepszy sposób. Zamiast grać, pocić się w Man vs. Machine, a to ja sobie kupiłem. Jest fantastycznie.
Sentry, go plant yourself on that darn point, mister.
Tu, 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 tu. No bez jaj. Przecież to jest za... <clears throat> Wracam do snajpera. Mama WP. Jest świetnie. <laughs> Patelnia. Nie no, kurczę, będę musiał coś z tym zrobić. Kiedyś miałem patelnię, ale kiedyś przerobiłem. A teraz z powrotem ją dostałem. Nie dostałem, tylko sobie wziąłem i wypożyczyłem. Tam jest snajper. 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 No nie, dobra. To się już śmieszne robi. To się śmieszne robi. Ja nie chcę dostawać takiego w pierniczu. Dobra. Ja też sobie tym zagram. A, no. Tędy nie wyjdę. Tu, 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 tum, tum, tu, tum. Ale dostajemy wciry. Albo nie, my wygrywamy. Okej, ale nie, teraz nie wygrywamy. To szkoda. Uuu. Dobra. O Jezu, jak on mnie tu ładnie... Myślisz, że co, że ja też nie potrafię tak grać? Spoko. Aha, ja nie mam tych śmiesznych butów. Ale dobra. Może z czymś tam trafię. <laughs> Nie, nie.
Kryt. Ja nikogo nie zabiłem. No ma wyszczerpca. Ale jest dobrze. 12 zabójstw, chociaż tyle. Bo ostatnio było do dupy. <laughs> Nie no. Jedziemy dalej. Let's go. Ja tak jak mówię, że wbiłem sobie na jakiś rynek, pokupywałem sobie jakieś temki. Szedłem troszkę na scrap Team Fortress chyba, coś w tym stylu. Taka stronka jest. O, prawie. Dzięki, Pyro, jesteś najlepszy. Oj. Może kryt wpadnie w końcu jakiś... No dobra, coś tam dostało. W ogóle mam takie do was pytanie, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba to, że ja nagrywam Team Fortressa, czy nie, czy chcecie coś zobaczyć innego na kanale i czy też chcecie, żebym więcej gadał na odcinkach. Bo ja nie jestem jakiś super w gadaniu. Lubię sobie pograć, ale pod względem jakiegoś tam lepszego grania, gadania to tak średnio bym powiedział. No nie. Mam nadzieję, że wyjdzie jakiś ten demo, co mnie dominuje. Dobra. Boże, ile to snajperów. Tego nie widzisz? No nie, to jest nasz, dobra.
Tam mi coś biegało. Ja sobie tu byłem ustawiony. O, był inżynier. O, chyba coś leci. Dobra, jakiegoś demona zabiłem. No podejdź tam bliżej, podejdź z tą machiną. No podejdź, no. Ale byś dostał w łeb. Panie Snipe. Oj. Coś mi się to wydaje, że będą problemy egzystencjalne. No, to ty jesteś. Musisz wychylić. Musisz. No tyś tam był.
Mission ends in 60 seconds.
No ty, co jest? Mam go. Aj, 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 aj. Mam cię, ty skurczybyku. Nareszcie. Dominujący demoman. Cholera. <laughs> Dostał z patelni. Poszedł płakać. No nie, bez jaj. Oho. No, przegraliśmy niestety. Cóż, mówi się trudno.